Nazywam się Adam Sawicki. W firmie Masterpress pracuję od 6 miesięcy na stanowisku technologa. O pracy dowiedziałem się od znajomej, która poleciła mnie do firmy. Zastanawiałem się trochę nad tą zmianą, bo miałem pracę bardzo stabilną, ale stwierdziłem, że przejdę tutaj, bo widziałem tutaj większe możliwości rozwoju. Podczas rekrutacji dowiedziałem się o warunkach zatrudnienia. System rozwoju jest bardzo przejrzysty. Osoba, która przychodzi na dane stanowisko, wie, na co może liczyć w danym momencie i w przyszłości przy zaangażowaniu w pracę i realizacji powierzonych zadań. Przy procesie wdrożenia nie ma jednej osoby, jest to kilka osób. Każda z tych osób jest specjalistą i jest w stanie wyjaśnić nam lepiej dany proces w firmie. Myślę, że takie 3 miesiące w pracy pozwoliły mi na dokonywanie samodzielnych decyzji. Oczywiście niektóre odbywają się dalej ze wsparciem, bo wiążą się z wydawaniem dużej sumy pieniędzy bądź realizacji zadań wspólnie z różnymi działami. Porównując moją poprzednią pracę, gdzie była o wiele mniejsza liczba osób i stanowisko, na którym pracowałem, musiałem realizować wiele zadań. W firmie Masterpress są określone zadania na danym stanowisku, obszar jest mniejszy, można się bardziej wyspecjalizować w swoich zadaniach. Jeżeli zastanawiasz się nad zmianą pracy, chcesz się rozwijać, szukasz stabilnego miejsca, firma Masterpress zapewni Ci te warunki.